Kim był Józef Piłsudski? Poetą? Marszałkiem Polski? Kupcem? Józef Piłsudski był marszałkiem, który poprowadził Polskę do niepodległości w 1918 roku. Był symbolem odwagi i patriotyzmu. Czy starożytni Grecy znali matematykę? Nie umieli liczyć? Potrafili dodawać i odejmować? Byli dobrymi matematykami. Starożytni Grecy byli bardzo zdolni w matematyce, kładąc podwaliny pod jej rozwój, który jest widoczny do dzisiaj. Jak nazywał się słynny polski król, który pokonał Turków pod Wiedniem? Jan III Sobieski? Kazimierz Wielki? Zygmunt August. Jan III Sobieski zwyciężył w bitwie pod Wiedniem w 1683 roku. Jego zwycięstwo uratowało Europę przed najazdem tureckim. Jak nazywała się królowa, która była żoną Władysława Jagiełły? Dobrawa? Jadwiga? Zofia. Królowa Jadwiga była jedną z najbardziej szanowanych władczyń Polski. Pomagała ubogim i przyczyniła się do założenia Uniwersytetu Jagiellońskiego. Kto był pierwszym królem elekcyjnym Polski? Zygmunt Stary? Henryk Walezy? Władysław Jagiełło. Henryk Walezy był pierwszym królem elekcyjnym. Oznacza to, że nie został królem po śmierci swojego ojca, jak na ogół to się odbywało w monarchiach, lecz wybrała go szlachta, czyli bogaci właściciele ziem. Kiedy powstała Konstytucja 3 maja? W roku 1791? W roku 1805? W roku 1778. Konstytucja 3 maja została uchwalona w 1791 roku. Była to pierwsza konstytucja w Europie i druga na świecie. Kim była Maria Skłodowska-Curie? Malarką?
Naukowcem? Śpiewaczką? Maria Skłodowska-Curie była wybitną uczoną, która odkryła dwa nowe pierwiastki, czyli polon i rad. Zdobyła dwie nagrody Nobla i jest dumą Polski. Jak nazywał się polski astronom, który powiedział, że Ziemia krąży wokół Słońca? Kopernik, Newton, Einstein. Mikołaj Kopernik pochodził z Torunia. Jego odkrycie zmieniło sposób, w jaki ludzie rozumieli cały wszechświat. Co to była żelazna kurtyna? Żelazna zasłona broniąca zamku? Potoczna nazwa dla granicy dwóch mocarstw? Obrona okrętu przed atakiem wrogich samolotów. Żelazna kurtyna odnosi się do zimnej wojny i jest to potoczna nazwa granicy między Związkiem Radzieckim a państwami Zachodu. Jak brzmi prawdziwe imię i nazwisko polskiego papieża Jana Pawła II? Henryk Sienkiewicz? Lech Wałęsa? Karol Wojtyła. Karol Wojtyła został papieżem w 1978 roku. Sprawował swój urząd przez blisko 27 lat. Jest na pewno jednym z najbardziej znanych Polaków w historii.